Parkour, kurwa, Mateusza. Dalej. No wstydzi się nam chłopak, przepraszamy. Ale kurwa kopcuwa. O, ale chyba nie widać. Pa.
Dzisiaj miejsce zdarzenia, proszę państwa, co się dzieje?
Zoom. Proszę państwa, World Trade Center.
Yo, party like.
Tam cały czas trwa tragedia.
Ludzie giną.
Widać samotną matkę z dzieckiem, która szybuje gdzieś w powietrzu.
No i zostaw go, bo jakieś zdjęcia fajnie by było porobić.
To pisz... Mateusz, kurwa.
Słyszysz mnie, kurwa?
Ale ma całą baterię?
Ja? Co?
Ma całą baterię?
Ja wiem, no bo są akumulatorki naładowane, nie wiem, jak długo trzymają.
Coś tak wybucha, nie?
Ale tam kurwa dymuwa.
Ale
Ło! Ej, to jest koło torów tam kurwa.
nie, to jest tutaj. Ci, że oni coś palą.
Halo mi chuj. Zobacz kurwa. <laughs> Masz kurwa na żywo.
Oni coś palą.
<laughs>
Że oni za to zaraz będą no.
Chyba, że mają zezwolenie i coś jarają.
Oni palą, ty debilu, tam nie widzisz? No nie palą taki
Palą tylko.
No taki kurwa bez planowania.
ogień, kurwa, na terenie zabudowanym.
Tam jedzie. Zobacz co się dzieje kurwa. No nagrywam to. Kurwa czujemy się jak kurwa.
Dawaj, nagrywaj.
A nie, możliwe, że to nie oni.
<laughs> Zobacz co się dzieje. Jesteśmy świadkami zdarzenia wielkiego pożaru. Widać już straż pożarną. Zobacz, dopierdalają na miejsce zdarzenia. Ej, masz to na żywo i chuj, zobacz co się dzieje.
Zobaczcie, widzieliście jak chwilę.
Masz to kurwa na żywo i chuj.
Przejechali! Przejechali!
Pojechali w pizdu.
Przejechali, bo się przestraszyli tego ognia.
Mało zainteresowania. <laughs> Ale
Mamy to do faktu!
tak.
Fakty jeszcze tego nie mają.
Zakręcają, zakręcają.
Zakręcają i chuj.
Uwaga!
TVN uwaga, kurwa!
Nie wiem, w ogóle to.
Jak nasi strażakowie pracują?
Może jakiś mu kurwa silnik?
Zobacz co robią, kurwa, wjadą zaraz nas.
Widocznie dłużej jedli chleb.
Państwa biegną! <laughs>
Albo jadą do Widocznie dłużej jedli śniadanie.
Jedli dużo chleba.
Przecież oni są wszędzie i zawsze! Nie wiedzą jak tam wjechać!
Albo
Kurwa! O kurwa!
chyba im się coś pojebało.
<laughs> Nie wiedzą kurwa co się dzieje.
Pojebało im się coś.
Trochę.
Kryształ!
<laughs> Ja to kręcę.
48 sekund.
Dobra, to był kierowca Formuły 1.
Kierowca, jadą!
Kierowca rajdowy, kurwa!
Jadą!
Ja jadą.
Przechodnie! Wjebali się na miejsce! Ej, biegniemy za nimi?
Ej, no idziemy.
To idziemy!
Nie no,
Chodź na drugą stronę!
Idziemy po
O kurwa!
Od torów się wjebiemy.
Chodź od torów!
Chodź tu.
Ej, od torów! No będzie kurwa!
Drzewo wyjebali, może kurwa
Ja pierdolę!
Patrzcie go!
Wyjebali w drzewo!
Podjęli i cały kurwa upadł. Ja pierdolę. Ej, chodźcie szybko, na tory.
Tragiczny. To jest nasza straż pożarna!
No! Nie wiedzą, jak wjechać!
To jest nasza straż pożarna!
Nie wiedzą, jak wjechać i chuj.
Straż pożarna!
No bo ludzie biegną! Chodźcie na tory!
Nie wiem, co jest grane.
No na tory!
Telewizji
O kurwa! Ej, tam daleko aż!
Telewizji na żywo! Ej, nie idź tam. Pójdziemy tam, chodźcie!
No chodźcie, torami sobie pójdziemy!
Chodźcie trochę!
No chodźcie!
Chodźcie, kurwa!
Idziemy, kurwa!
Telewizji na żywo! Dla radia RMF FM.
A co to się tam pali?
Ja nagrywam.
Proszę państwa, idziemy skomentować to! Oni tu kurwa jadą!
Czy oni nie wiedzą, co jest grane tej?
No chodźcie tam!
To nie kurwa!
Podjedziemy do tych krzaków białych tej! No chodź się!
Ale przypał! Tam nie pali, to nie pali.
No chodźcie, ej! No chodźcie tam!
Nie pierdoli.
Ale co to się pali?
No to wszystko się pali.
No chodź, ej!
Dobra, kręć, kręć to!
No kurwa kręcę! Ale chodźcie bliżej, będziemy mieli efekty!
TVP1! Kręć to do TVN-u damy!
<laughs> No,
Do TVN-u.
Idziemy to tak?
no chodźcie bliżej, ej, ale chodźcie koło tego znaczku, kurwa!
No, idziemy tak.
Białego, chodźcie, ej!
Ej, jeszcze wkręcimy, że pożar zabił 300 ludzi.
<laughs> No chodźcie, woźny. No woźny, nie pytaj się, no.
Ale co to się pali? To jest węgiel chyba.
No zobaczymy zaraz.
Dojdź, dojdź!
No chodźcie ze mną!
Ej.
Napierdalamy! Ej, zostanę kurwa jakiś reżyserem i chuj.
To była do uwagi nasza straż pożarna.
Proszę państwa, to jest straszne. My nie boimy się.
Pożar zabił 300 ludzi.
My nie boimy się tam podejść.
Pożar zabił 300 ludzi. Miłość, dodaj.
Pożar zabija już dwóch ludzi.
300!
Biegną, biegną! Czy ich złapaliśmy? Nie wiem. Pały?
Nie, następna jest straż.
Następna straż! Akcja jest bardzo skonwersowana.
Ale my filmujemy na to samo.
Znaczy to pały.
Chowaj się, kurwa, chowaj się. Będzie, że to my.
Pały? Chodźcie, no chodźcie! Idziemy!
Ej, nie podchodź tak blisko, bo cię kurwa stanie.
Nie, idziemy na to wzgórze!
No ej, dobrze.
Dawaj! Mamy tu żywe dowody tragedii.
No mam.
Ale mamy kurwa sensację.
Pożar zabił już 300 ludzi. Teraz 400.
Fabryka atomowa w Gnieźnie pali się.
<laughs>
Na szczęście reaktor nie został uszkodzony.
Zapiala!
Zakręć, idziemy z te grilla zrobić tej.
Idziemy.
Nie idź tam, ej, bo zaraz mandaty. No, żeby buchnie coś zaraz, kurwa.
Idziemy na grilla.
Ej, chuj, jakby tędy wjechali, to by wszystko było dobrze, nie?
No nie wiem, jakby ci po torach wjechali.
No ale tutaj jest pośrodku kurwa wolne.
Trzeba, ja będę gadał. Proszę państwa, to jest straszne. Co się tutaj dzieje?
Komentator, komentator.
Co się tutaj dzieje? Proszę państwa, pożar, cicho bądź, ty jesteś kamerzystą.
Straszne.
Pożar zabił już 300 ludzi, ten dym jest niewiarygodny.
Patrzcie, tam jakiś żul, tylko cały żul.
Proszę państwa, nie wiadomo, czy tam nie ma składników, które są łatwopalne, które wybuchają.
No chodźcie też, chodźcie, ej, bo zaraz coś wykurwi będziemy mieli, kurwa.
Proszę państwa, to jest niemożliwe.
Na ryju.
A my jesteśmy tu i teraz.
Proszę państwa, to ten ogień zniewala.
Tam uciekają z fabryki ludzie.
Patrz to, patrz teraz, co się dzieje.
Ja pierdolę.
Uciekają, no szybko.
To jaki dym. Teraz szybciej.
No, z fabryki uciekają ludzie.
<laughs> Patrzmy, jak to wysoko idzie.
Oni się po prostu boją, ale ja się im nie dziwię. Ogień idzie bardzo wysoko, ale my jesteśmy na miejscu zdarzenia. Proszę państwa, pożar, to był straszny pożar.
To on jest cały czas.
Zajebał kobietę z dzieckiem i kurwa psa.
Nagrywam, no.
Proszę państwa,
Górę zobacz, jak ten dym leci.
Uwaga, od początku do końca. Smuga dymu nosi się nad Gnieznem.
tak, te czarne chmury, to źle wróży Gniezno.
<laughs> Ale jazda.
Patrz to, tam się podpala już kurwa tak. Ej, spierdalaj,
Pożar podpala krzaki. No, bliżej popatrzymy se.
krzaki się podpalają, ty debilu.
To zaraz do mnie nie dojdzie. <laughs>
No zara, później będziesz kurwa bieg przejść. Te buty zedrzesz.
Ale my jesteśmy z 24H w telewizji.
Aha, chyba że.
<laughs>
Proszę państwa, szkoda, że nie mamy...
Ej, tam straż zakręcimy z tej górki.
Szkoda, że nie mamy parówek.
Proszę państwa, idziemy, biegniemy, ogień się przenosi.
Szkoda, że nie ma karkówki.
Karku... <laughs>
Słuchaj, ty uważaj, ty jesteś jakiś rozjebany.
Weź to. Nasi filmowcy są już na miejscu, ole kurwa.
Co to się pali, nie?
Miły, porób trochę zdjęć, bo nie wiadomo, czy film na kompa wejdzie.
Poczekaj, to będzie tak.